Jasne, że czytam.
Jasne, że czytam.
Jasne, że czytam.
Jasne, że czytam.
Bo lubię czytać. Bo lubię książki.
Bo książki pozwalają mi przenieść się do innych światów.
Bo książki pozwalają mi podróżować, nie ruszając się z kanapy.
Bo fikcyjni chłopcy są lepsi niż prawdziwi.
Bo uwielbiam przeżywać przygody, które dzieją się w książkach.
Czytam dlatego, że to jest moje drugie życie, a ja chcę żyć dwa razy.
Czytam, ponieważ podoba mi się sama idea przenoszących się z papieru linii y, słów na słowa w mojej głowie.
Jasne, że czytam, bo lubię książki, lubię czytać i znajduję dużo książek, które są dla mnie bardzo ciekawe.
E, czytam dlatego, bo można oderwać się od e, jakby obowiązków i od stresu i tak dalej. Czytam, bo sprawiają mi przyjemność.
Przez czytanie mogę odwiedzać wiele różnych miejsc i przeżywać wiele różnych przygód jako Katniss Everdeen, jako y, Anna, jako Harry Potter.
Jasne, że czytam.
Jasne, że czytam.
Jasne, że czytam.
E, jasne, że czytam.
Jasne, że czytam!